Podstawowe zasady tworzenia prezentacji multimedialnych, czyli o czym powinniśmy pamiętać, tworząc naszą prezentację. Celem tej prezentacji, którą za chwileczkę obejrzycie, będzie przedstawienie, w jaki sposób należy prawidłowo wykonać tą prezentację, kiedy powinniśmy dołączyć grafikę albo wykres i chciałem jeszcze powiedzieć na temat odpowiedniego doboru czcionek i kolorów. Jak widzicie, będę te wszystkie przykłady omawiał na podstawie tej prezentacji, którą oglądamy. Nie będę teraz tłumaczył, w jaki sposób tą prezentację się tworzy, tylko o tych naprawdę istotnych rzeczach, o których powinniśmy pamiętać, kiedy mamy już naszą prezentację zrobioną, kiedy będziemy ją chcieli publikować. Zatem obejrzyjmy sobie, co mamy przygotowane. Na początek kilka takich ogólnych zasad. Jak widzicie, podzieliłem je na cztery części. W tytule każdego slajdu napisałem, że jest to slajd jeden z czterech, jak w tym przypadku, czyli domyślamy się, że jeszcze trzy podobne slajdy nas czekają. Zatem te najistotniejsze zasady. Zobaczcie. Prezentacja powinna być uzupełnieniem treści przekazywanych werbalnie, tak? Czyli to jest nasze tło. Każda plansza powinna mieć tytuł. W naszym przypadku również. To są zasady ogólne. Następnie slajdy muszą być czytelne. Na planszy powinno się znaleźć maksymalnie pięć do dziesięciu linijek tekstu. Zobaczcie, ile tych linijek mamy tutaj na tym naszym slajdzie, który właśnie sobie omawiamy. Razem z tytułem mamy ich dwa, trzy, pięć, siedem, dziewięć linii. Zmieściłem się. Jeśli będzie jedna linijka więcej, moi drodzy, nic się nie stanie, tak? Ważne, żeby ten tekst nie przytłaczał. Jeśli chodzi o tekst, to zwróćcie uwagę, co tutaj wypisałem. Tekst powinien składać się z haseł, a nie z rozbudowanych akapitów. Należy zastosować tutaj wypunktowanie czy też numerowanie. W naszym przypadku stosujemy numerowanie, e, przepraszam, punktowanie. Jednolity tekst powinien składać, powinien zostać wyrównany do strony lewej albo wyjustowany, czyli wyrównany jednocześnie do strony lewej i do strony prawej. Następnie na planszach należy stosować czytelną czcionkę bez zbędnych ozdobników i odpowiedniej wielkości. Zwróćcie uwagę, proponuję Wam wielkość od dwudziestu dwóch do czterdziestu punktów, gdzie trzydzieści dwa do czterdziestu punktów to jest nasz nagłówek slajdu. W naszym przypadku jest to czterdzieści punktów. To, co teraz oglądacie, to jest czterdzieści punktów. Natomiast te, tekst zasadniczy proponuje dwadzieścia dwa do trzydziestu dwóch punkty. W moim przypadku to są dwadzieścia dwa punkty. Dalej. Informacje neutralne przedstawiamy w kolorach zimnych, na przykład czarnym, szarym, granatowym, niebieskim, zielonym. Natomiast w celu przekazania informacji o charakterze alarmowym proponuję posługiwać się kolorami ciepłymi, na przykład czerwonym, pomarańczowym, żółtym.
Informacje ważne, godne zapamiętania możecie również wyróżnić, tak jak ja to zrobiłem, podkreślić albo pogrubić. Pamiętajmy, żeby te same zasady stosować na wszystkich slajdach. Należy zapewnić odpowiedni kontrast, kontrast, przepraszam, tekstu w stosunku do tła. Co to znaczy? No nie będę, moi drodzy, pisał białą czcionką po szarym slajdzie albo szarą czcionką po czarnym slajdzie, tak? Nasze tło nie powinno być zbyt ozdobne ani kolorowe, nie powinno angażować i odciągać nas, nas tutaj jakoś od treści tej naszej prezentacji. Należy zachować konsekwencje w, stosun- w stosowaniu kolorów i czcionek. No i zobaczcie, lepszą czytelność i przyswajalność zapewniają opisy zamieszczone po prawej stronie obiektu graficznego, ponieważ pierwsze, co oglądamy na naszym slajdzie, to jest jego lewa strona, tak? Po lewej stronie, jeśli zamieścimy jakieś zdjęcie, jakiś wykres, warto byłoby opis zamieścić po prawej stronie. Ostatnia, czwarta część naszych zasad ogólnych e, mówi nam o następujących elementach. Nasza prezentacja powinna kończyć się krótkim podsumowaniem wygłoszonych treści. E, po tym podsumowaniu możemy jeszcze zamieścić slajd, w którym będziemy dziękowali naszym tutaj odbiorcom czy słuchaczom za to, że poświęcili nam chwilkę uwagi. Zaleca się na końcu naszej prezentacji zamieścić, zamieścić całą tutaj listę źródeł, z których korzystaliśmy. Czy była to jakaś encyklopedia, czy był to jakiś słownik, czy był to jakiś artykuł, tak? No niedopuszczalne jest, moi drodzy, żebyśmy wstawiali sobie tutaj adres w w w kropka google kropka p l. Z tej strony korzystaliśmy. No na tej stronie tam niewiele jest, tam jest wyszukiwarka. Tak? Natomiast, natomiast e, jeśli chodzi o źródło, no to powinniśmy podać cały link do artykułu. No i na końcowej planszy możemy raz jeszcze przypomnieć się, kim jesteśmy i e, w jakim celu tą pracę robiliśmy, tak? Podsumowując, nasza prezentacja powinna być jedynie graficznym uzupełnieniem wygłaszanych treści. Na planszach powinno być jak najmniej tekstu. Należy stosować jednolitą oprawę plastyczną. Elementy graficzne i animacje mają urozmaicać i uatrakcyjniać prezentację. Nie przesadzamy z ich ilością. Należy dbać o poprawność merytoryczną i językową prezentacji. Ostatni punkt jest bardzo ważny, ponieważ bardzo często zdarza nam się, że gdzieś tam zostawimy sobie jakąś literówkę, a to jednak ma wpływ na efekt końcowy podczas przeglądania tej naszej pracy. Moi drodzy, ja wiem, że jest słownik, są wyrazy podkreślane. No zwróćmy uwagę naprawdę na to, czy napisaliśmy wszystko poprawnie i tak, jak powinno być.
A teraz chciałem pokazać kilka przykładowych slajdów, które mogą znaleźć się również w Waszych prezentacjach. Oczywiście stosuję tutaj zasady, które powiedziałem przed chwilą. Na początek slajd, który zawiera bardzo dużo tekstu, ale jest to jeden jedyny akapit, tak? Ponieważ ten akapit tutaj przeczytałem sobie, skróciłem go maksymalnie, żeby on nie był nudny, dołączyłem do niego grafikę. Jak widzicie, grafika również nawiązuje do tego tekstu. Nagłówek naszego akapitu to jest notatka ze spotkania. No i widzicie, po prawej stronie również wstawiłem sobie takie, takie spotkanie, tak? Osoby, które gdzieś tam, które gdzieś tam rozmawiają, tak? Zdjęcia. Możemy wstawiać w różny sposób. Ja chciałem wstawić na początku trzy zdjęcia, jedno gdzieś tam obok drugiego, być może trzecie byłoby jeszcze większe, ale z pomocą przyszedł mi tutaj projektant, który dostępny jest w przeglądarkowej wersji PowerPointa. No i projektant podpowiedział mi, żeby użyć lepiej takiego tutaj efektu. Jak widać, efekt jest no, ciekawy, tak? Na pewno ładniej to wygląda niż trzy zdjęcia ustawione obok siebie i to jeszcze każde różnej wielkości. Dodatkowo dorobiłem sobie tytuł do tego mojego slajdu, no i króciutki opis, tak? Napisałem, że jest to park miejski w Gnieźnie i w komentarzu napisałem jeszcze, że jest to, że jest przepiękny o każdej porze roku, malowniczo położony w samym centrum miasta. Innym sposobem przedstawiania treści w prezentacji jest wstawienie do niej tabeli. Tym razem wypisałem sobie szereg różnych treningów, podzieliłem je odpowiednio na każdy dzień tygodnia, wpisałem sobie coś do tabeli. Dodatkowo, jak widzicie, dołączyłem jeszcze ikony, które przedstawiają, które przedstawiają tutaj wykonywane treningi. Można byłoby pójść jeszcze krok dalej, zrobić pustą tabelę i zamiast czcionek, zamiast tekstu wstawić właśnie tego typu ikony. Czasami może się zdarzyć, że do naszej prezentacji będziemy chcieli wstawić jakiś cykl, coś, co się powtarza. Jak widzicie, ja tutaj skorzystałem z narzędzi SmartArt, dzięki którym wstawienie tego cyklu jest raz, że bardzo proste, dwa, no dosyć takie efektowne, tak? Bo inaczej by to wyglądało, gdybym miał te wszystkie pory roku wypisane na slajdzie i napisał, że występują cyklicznie. Natomiast tutaj ja to zrobiłem za pomocą narzędzia SmartArt. Ok, tym razem do naszego slajdu dołączyłem jeszcze plik wideo. Jak widzicie, ten plik znajduje się w internecie, znajduje się w serwisie YouTube. Ja go sobie stamtąd zaczerpnąłem, podlinkowałem i na dole pod moim filmem wstawiłem sobie link, skąd to nasze źródło pochodzi.
To wszystko, jeśli chodzi o tych kilka prostych uwag. Pamiętajmy o nich, a nasze prezentacje na pewno będą ciekawsze, no i przede wszystkim nie będą zawierały błędów. Do zobaczenia w następnym wideoporadniku.